Cześć, ja nazywam się Mariusz Zmysłowski, a samochód, w którym siedzę, to Porsche 911 Turbo S Cabrio. Długa nazwa, ale mieści też bardzo dużo koni mechanicznych. To jest 650 koni mechanicznych z turbo doładowanego boksera. Samochód jest wart 1 200 000 złotych. Kupa forsy, no ale coś za coś. Dostajemy tutaj naprawdę mega osiągi. Auto rozpędza się do setki w 2,8 sekundy z pakietem Sport Chrono. Test przeczytacie niedługo na autokult.pl, a teraz sprawdźmy, jak rozpędza się ta 911.